Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Mówi Zofia z Krakowa. 19 kwietnia. Pobudka poranna. Jana, rozdział 13, werset 34. Rewolucyjne polecenie. Nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem, abyście się i wy wzajemnie miłowali. Lekcje biblijne. Wtorek. Wielobarwna szata. Złe charaktery braci Józefa stają się jeszcze bardziej rażące na tle szlachetnego charakteru Józefa. Był jednak ktoś, kto miał zupełnie inny charakter, starszy syn Racheli, Józef, którego niecodzienna uroda wydawała się odzwierciedlać duchowe piękno umysłu i serca. Niewinny, obrotny i radosny, dawał dowody moralnej szczerości i stałości. Słuchał pouczeń ojca, miał upodobanie w posłuszeństwie wobec Boga. Cechy, które później wyróżniały go w Egipcie, łagodność, wierność i lojalność, były znacznie wcześniej przejawiane w jego codziennym życiu. Po śmierci matki uczucia Józefa z jeszcze większą siłą skierowały się ku ojcu. A serce Jakuba było mocno związane z tym dzieckiem, które przyszło na świat, gdy patriarcha był już w zaawansowanym wieku. Jakub kochał Józefa najbardziej ze wszystkich swoich. Pierwsza Mojżeszowa, rozdział 37, werset 3. Pierwsza Mojżeszowa, rozdział 37, werset 3 do 4. A Izrael kochał Józefa najbardziej ze wszystkich synów swoich, ponieważ urodził się na starość. Sprawił mu też długą szatę z rękawami. Bracia jego widzieli, że ojciec kochał go więcej niż wszystkich jego braci. Nienawidzili go więc i nie umieli się zdobyć na dobre słowo dla niego. W jaki sposób ten gest ze strony ojca pogorszył sytuację? Kosztowna, wielobarwna szata dana Józefowi przez kochającego ojca z pewnością wyglądała lepiej niż proste szaty braci. Była to szata, jaką nosili zazwyczaj ludzie zamożni, wyróżniający się z tłumu. Bracia najwyraźniej uznali, że ojciec zamierza w szczególny sposób uhonorować Józefa, a więc także obdarzyć go prawem pierworództwa. Zapewne doszli do wniosku, że Józef otrzyma większe dziedzictwo. Cokolwiek Jakub miał na myśli, dając synowi tę szatę, a przecież mógł to być po prostu wyraz jego miłości i nic poza tym, to jednak popełnił poważny błąd, gdyż w ten sposób jeszcze bardziej rozpalił w sercach jego braci płomień nienawiści do brata. W pewnym sensie szata symbolizuje ziemskie zaszczyty Ziemskie wyróżnienia, ziemskie, a zatem doczesne i powierzchowne. Opisując tę historię, Mojżesz umieścił szatę w kontekście ojcowskiej miłości Jakuba do Józefa, przewyższającej jego miłość do innych dzieci, a zatem i w kontekście nienawiści braci Józefa ze wszystkimi jego konsekwencjami. Czy kiedykolwiek obdarzony zostałeś świeckimi zaszczytami i uznaniem? Jak się wtedy czułeś? Jak szybko minęła związana z tym euforia i zadowolenie, a zaszczyt i wyróżnienie spowszedniały. Czego się z tego nauczyłeś? 1 Koryntian 9, 24, 26. Czy nie wiecie, że zawodnicy na stadionie wszyscy biegną, a tylko jeden zdobywa nagrodę? Tak biegnijcie, abyście nagrodę zdobyli. A każdy zawodnik od wszystkiego się wstrzymuje. Tamci wprawdzie, aby znikomy zdobyć wieniec, my zaś nie znikomy. Ja tedy tak biegnę, nie jakby na oślep, tak walczę na pięści, nie jakobym w próżnię uderzał. Dziękuję.